Terminal w Świnoujściu zablokowany, tak piszą. Niemiecki sąd administracyjny w Warszawie wstrzymał decyzję środowiskową niezbędną do rozpoczęcia prac przy terminalu.
Jaki sąd?
Niemiecki sąd administracyjny w Warszawie. A nie, przepraszam. Wojewódzki sąd administracyjny w Warszawie.
Wojewódzki.
Zlało mi się po prostu.
Nie, no.
Bo on to zrobił po rozpatrzeniu skargi niemieckiej organizacji ekologicznej Lebensraum Vorpommern.
Lebensraum.
Lebensraum Vorpommern.
Jak to jednak trzeba uważać, jak to jednak trzeba uważać, dokładnie.
No. No ale to wojewódzki, także nie ma tematu. To jest sąd wojewódzki, nie niemiecki.
Nie. Nie, słuchajcie, i te takie skojarzenia, które się mogły u co bardziej oczytanych pojawić, że Lebensraum, tak Adolf H. to określał przestrzeń życiowa, że to jest niezbędna do życia dla Niemców, więc oni muszą, to takie skojarzenia są nie na miejscu.
Nie na miejscu.
Nie ma tematu, nie.
Podobnie jak mówienie i pisanie, że niemieckie organizacje ekologiczne działają na zlecenie ichniego rządu, by stopować ważne inwestycje w Polsce. To no.
To nie, tak.